Cześć, ja jestem Natalia, a dzisiaj opowiem Wam o naszym profilu. Jakim jesteśmy? Jesteśmy klasą trzecią C z rozszerzonym WOS-em, geografią oraz językiem angielskim. Zapraszam Was do wspólnej przygody.
Naszym pierwszym przystankiem jest sala geograficzna, w której znajdują się różnorodne mapy, globusy i atlasy, a na suficie róża wiatrów. Za sprawą pana profesora Andrzeja Ostanka i za sprawą pani profesor Grażyny Olszewskiej lekcje geografii będą ciekawsze, a matura będzie zdana na 100%.
Jesteśmy teraz w sali, w której uczniowie mają najczęściej lekcje WOS-u. Na lekcjach WOS-u wraz z panią profesor Renatą Makarą oraz Romanem Maskiem uczymy się konstytucji i zdamy ją na 100% na maturze.
Mamy też szerokie grono pedagogiczne, w tym wielu nauczycieli języka angielskiego. My skupimy się na dwóch nauczycielkach, pani Renacie Rudy oraz pani Aleksandrze Rusak, które świetnie przygotują Was do użytku języka angielskiego w życiu codziennym oraz pozwolą zrozumieć Sherlocka Holmesa bez napisów.
Oprócz wyżej wymienionych zalet mamy również prężnie działające koło wolontariatu oraz koło teatralne, w którym możesz odnaleźć wiele swoich nowych talentów oraz poszerzyć horyzonty. Nasza szkoła uczestniczy w wielu olimpiadach, konkursach oraz różnorodnych zawodach. W tej oto pięknej auli odbywają się najważniejsze wydarzenia, takie jak rozpoczęcie roku, Dzień Papieski czy też Dzień Edukacji Szkolnej. Fun fact, nasza szkoła kiedyś miała być kasynem. Nadal zdarza nam się grać w karty po kątach, a teraz ujrzycie to, co widzą uczniowie Gałczyna na co dzień przez okna. Wpadajcie do Gałczyna!